Tą koronkę chcemy odmówić, prosząc Boga o y, pokój na świecie, szczególnie na Ukrainie. W intencjach Ojca Świętego Franciszka Pierwszego, w, każ w każdy w swojej osobistej intencji. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego.
Między niebiosami śmierci naszej. Amen. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego, dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie, święty a nieśmiertelny, zniósł, święty a nieśmiertelny. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Od chwili Boże dla nas, ufamy Tobie.